Na dworze jesienne pluchy i coraz częściej myślimy o ciepłym okryciu na zimę. Tego, co zobaczyliśmy na produkcyjnych halach spółdzielni Bojownik, nie kupimy u nas w sklepach. Spółdzielnia szyje tylko na eksport. Kupić nie możemy, ale popatrzmy.
cztery tysiące sztuk i to były wykonane na bazie ich wzorów.
A czy takie kurtki można kupić u nas w kraju? Czy to tylko na eksport?
To tylko idzie na eksport. Był wykonywany do Szwecji w pojedynczym egzemplarzu. To jest płaszczyk damski. Natomiast ten model kurteczek też był pojedynczy egzemplarz, też do Szwecji. Ten model wykonywaliśmy w produkcji w ilości dziewięćset sztuk. Nie? O. To będzie trzeba włączyć teraz. Teraz. To też produkcja szwedzka, kurteczki damskie wykonywane było też w dużej ilości sztuk. To były kurteczki do N R F-u szyte z tkaniny mikrofazy, najmodniejsza w tej chwili tkanina, i to też było szyte w dużej ilości produkcyjnej. Ten model to już jest powtarzalny model, ten co krateczka. Natomiast to są płaszczyki wykonywane do Danii. Też w produkcji w tej chwili wykonujemy. Dziękuję.
Jest bardzo ciekawa propozycja, jeżeli chodzi o dziecięcą, przede wszystkim chłopięcą odzież. To są marynarki ze spodniami, kompletowane oczywiście w różnych zestawach. W pewnym sensie po prostu kolorystyka jest dobierana y, zgodnie załóżmy z jakimś tam tendencją mody, ale z tym, że mówię, to jest produkowane, można kupić osobno marynarkę, osobno spodnie, do tego są różnego rodzaju kamizelki, które w całości jako zestaw jest bardzo ciekawe. Tego, tego typu produkcji dziecięcej wykonujemy bardzo dużo. To, to przede wszystkim Niemcy bardzo dużo zamawiają tego typu produkcji. Także bardzo ciekawe rozwiązania są w dziecięcych ubiorach, bo to bardzo, bardzo ciekawa sprawa. dwa tysiące sztuk jest kurtek dla firmy z Danii, która zamówiła praktycznie to w bardzo krótkim tempie chce mieć. Oczywiście biorąc pod uwagę, jeżeli termin jest krótszy, no to się drożej płaci za to trochę.
A te drugie?
Na, następna to jest produkcja dla, tak zwana służbowa dla wojska w Niemczech. To jest traktowane trochę i cywilne i, i przede wszystkim to po prostu otrzymują żołnierze jako taka przepustkowa trochę, tak, przepustkowy ubiór. Także to są rzeczy, które, z tym, że to są wszystko rzeczy, które mają szwy spawania i są przeciwdeszczowe, że, że praktycznie Można w tym, w, ka-, w każdej, załóżmy, w każdej, o każdej porze dnia, po, po każdej pogodzie można taką odzież wykorzystywać. No jest bardzo ciekawe. To są, no oczywiście to są bardzo trudne modele wymagające.
A, ma, a te marynarki do kogo produkujecie?
To jest firma z kolei, no, firma Dagi też jest z Niemiec. To są coś mniej więcej w tym już starszym takim młodzieńcom, nie? Także te, to jest też następna produkcja, która będzie produkowana w grudniu. Także to, co tutaj się znajduje w tej chwili w obrębie tu działu przygotowania produkcji, to jest wszystko, to jest produkcja, która będzie produkowana jeszcze w tym roku. Część już jest w produkcji, to co, także tak z tego widać, że bardzo szeroki asortyment, no, modeli masa. No i lat, załóżmy piętnastu do gdzieś do osiemnastu, z tym, że to są modele wyszczuplane, dostosowane załóżmy do sylwetki młodzieżowej. Także to jest produkcja, która w tej chwili idzie do klienta niemieckiego. Nie? Także. Aktualnie przejdziemy na następne zespoły, bo tam mniej więcej tak można. W zespole krojowni i to, co widzimy tutaj, to jest, to są komplety dla pocztowców zamówione przez klienta niemieckiego. Jest to oczywiście odzież ochronna, wymaga, o specjalnych wymaganiach przeciwdeszczowe, to są rzeczy przeciwwietrzne. Także praktycznie tego typu służbowej odzieży przerabiamy dla kilku firm w skali roku bardzo dużo. Na, na tym. Następna produkcja to są też młodzieżowe marynarki, to co myśmy widzieli na przy, w dziale przygotowania produkcji, które też zamówił klient z Berlina. Także aktualnie tutaj gdzieś w obiegu jest około pięciu, sześciu modeli produkcji, która bieżąco wchodzi na poszczególne zespoły.
Dziękuję.
Aktualnie na zespole produkcyjnym numer dwa aktualnie są tutaj produkowane kombinezony, czyli spodnie z bluzami dla pocztowców z, z Niemiec i pod, dresowe podpinki do ocieplania kurtek, czyli inaczej mówiąc w rodzaju swetra, który zastępuje swetr i jest, jest w pewnym sensie podpinką do odzieży zimowej.
Dziękuję.
Może dla zabezpieczenia przeciwdeszczowego, czyli inaczej mówiąc, taki, taki spaw stosowany musi wytrzymać ciśnienie wody do dwóch i pół atmosfery. Także to są bardzo drogie maszyny, no w granicach trzydziestu tysięcy marek kosztuje takie urządzenie do, do spawania.
Aktualnie na zespole numer trzy, który produkuje y, marynarki dziecięce od rozmiaru sto dwadzieścia dwa do sto czterdzieści sześć, czyli nazwijmy dla dzieciaków w wieku od siedmiu do, do dziesięciu, jedenastu lat. No, jest to bardzo ciekawa produkcja, dlatego że y, posiada dużo różnych y, kompozycji tkaninowych, ozdobników, także no, mnie się wydaje, że bardzo duża ilość jest produkowana, czyli jest na to zbyt i młodzież czy dzieciaki chętnie w tym chodzą.
Dzień dobry Państwu. Dziś rozmawiam z prezesem Krawieckiej Spółdzielni Pracy, panem Mikołajem Wielentejczykiem. Dzień dobry. Bojownik jest zakładem już od dawna istniejącym na naszym terenie. Interesuje mnie, jak radzicie sobie dzisiaj w tych trudnych czasach.
No, właściwie to można tak to skomentować. Jest to czas na pewno trudny, ale też i czas, no, można powiedzieć, bardzo ciekawy. W sumie dzisiaj już jesteśmy, licząc jakiś tam okres tych ostatnich dwóch lat, jesteśmy trochę okrzepliśmy, no, nabraliśmy trochę odwagi, no, bo dotychczas jednak mimo wszystko nasza działalność trochę była inna. Produkowaliśmy dużo produkcji na rynek, produkowaliśmy do z góry ustalonych klientów, gdzie jednak ta y, droga między, między naszym odbiorcą a nami no, była jakaś wytyczona. No, mieliśmy klientów, którzy odbierali od nas latami produkcję, mieliśmy klientów, którzy przychodzili, ale ten czas na to, żeby wyprodukować i sprzedał, był, sprzedać, był o wiele dłuższy jak dziś. I no, dzisiaj jest to, załóżmy, działanie bardzo szybkie.
A jak wygląda to dzisiaj?
Praktycznie to w ciągu, można powiedzieć, jeżeli coś produkujemy od, od klienta, no w dwóch, trzech tygodniach, jeżeli mamy produkcję, owszem, uzgodnienia mamy, że jakieś ilości, które mają być produkowane dla poszczególnych klientów, to uzgadniamy w okresach i kwartalnych, a nawet półrocznych, ale w sumie, kiedy modele wchodzą do produkcji, to muszą być produkowane bardzo szybko, po prostu kiedy klient przywozi model nieraz z dokumentacją, to praktycznie wchodzimy w ciągu trzech, czterech dni, to już jest na produkcji i to bardzo, bardzo, no, musi bardzo szybko być.
A jacy to są klienci? Krajowi czy też z zagranicy?
No, no musimy niestety z przykrością stwierdzić, że sto procent naszych klientów to niestety jest to, są to klienci zagraniczni. Także praktycznie to na dzień dzisiejszy, jeżeli biorąc pod uwagę yy, Państwa, z którymi można powiedzieć tak już szeroko mówiąc, państwa, to jest począwszy od północy, to jest Szwedzi, Duńczycy, Holendrzy, Niemcy. Na tych produkujemy najwięcej produkcji i to, to są klienci, którzy u nas, można powiedzieć, w tej chwili obsadzają gdzieś około osiemdziesiąt procent produkcji. No potem są, załóżmy, ci, ci Beldzy czasem się zjawiają, Francuzi też, ale to są już, już po prostu, na tych produkujemy mniej. Ale te cztery państwa to są takie z tych, z tych państw po prostu klienci są naszymi stałymi, załóżmy, bywalcami u nas. Stale praktycznie dla nich robimy w, ca-, w całej ciągłości i oni po prostu wszyscy, nie można powiedzieć, że, że wiosną robimy dla Niemców, jesienią dla, dla Szwedów, po prostu przez cały rok ci klienci u nas są. No i produkcja no, zmienia się w zależności od mody, w zależności od y, sezonu, bo jednak ta sezonowość w odzieży występuje. Y, no nikt tam nie produkuje rok naprzód, to są jednak y, pewne miesiące, w których jest bardzo, nazwijmy, nasilona produkcja na sezon, potem ona troszeczkę, załóżmy, wygasa się, no sezony mniej więcej odbywają się w ten sposób, że kwiecień, maj to jest po prostu taka mała, można powiedzieć, przerwa przed sezonem zimowo, je-, jesienno-zimowym. No i po prostu, jeżeli chodzi już październik, listopad, to znowuż jest taka przerwa przed sezonem letnim. Ale my po prostu tego w produkcji nie odczuwamy, bo przez cały czas produkcja po prostu jest obłożona. No na dzień dzisiejszy, żeby nie zapeszyć, no mamy na, prawie na pierwsze półrocze przyszłego roku całkowicie produkcję obłożoną, czyli pewne uzgodnienia są, które no, prawdopodobnie no, w całości będą. Mamy na dzień dzisiejszy, inaczej bym powiedział, mamy po prostu bardzo dużo produkcji, no i często no, korzystamy trochę z kooperantów, yy, także to się dzieje, ja mówię, może tak. No, niby to y, klienci po prostu z góry nie zamawiają aż, aż tak, żeby już wszystko było dograne w szczegółach, ale to jest po prostu ci klienci nas się trzymają, z którymi dłuższy czas współpracują. No i często przychodzą nowi, y, no, którym no, bardzo szybko też robimy.
A czy wy szyjecie tylko z materiałów powieszonych i według już przedstawionych modeli, czy opracowujecie swoje własne?
Y, z tym, że jeśli chodzi o samo projektowanie, to znaczy od strony plastycznej modelu, to nie projektujemy sami, bo y, po prostu no i koszt zatrudnienia plastyka, wielu innych rzeczy. Natomiast jeśli chodzi o dokumentację techniczną, to mamy klientów, którzy nam zlecają opracowanie, po prostu przywożą model opracowany, nazwijmy jako pierwowzór, czy plastycznie wyrysowany, my po prostu dla niego dopracowujemy dokumentację. Także jeśli chodzi o dokumentację techniczną, to w tej chwili dla niektórych klientów opracowujemy. Oczywiście jest to, jest to ciekawa praca i zresztą no, odpowiednio za to pobieramy, no i to jest, to jest dla nas na przykład opracowanie dokumentacji bardzo się opłaca.
A czy uczniowie szkoły zawodowej, którzy szukają praktyki, mogą znaleźć ją u was?
To znaczy dotychczas zna, znachodzili taką praktykę, bo na, ostatnią grupa, która skończyła u nas naukę zawodu trzyletnią, to była grupa pięćdziesiąt osób, którą, którą przyjęliśmy do pracy z dniem, z dniem pierwszego września. No aktualnie, jeśli chodzi o uczni, inaczej mówiąc tych, którzy u nas praktykują, no jest to mniejsza grupa, na dzień dzisiejszy pozostało dziesięć osób. Z tym, że po prostu szkolenie moglibyśmy dalej prowadzić, no nie mamy miejsca, bo jednak na tej powierzchni jest zatrudnionych trzysta pięćdziesiąt osób, no i każdy u nas metr powierzchni jest bardzo, bardzo wykorzystany. I ze względu na to, że nawet można by było nazwać tak, to szkolenie można było prowadzić, ale kiedy wyprowadziliśmy się z domu usług, to po prostu nam się powierzchnia bardzo zagęściła. Dlatego no, z, tej, z tego powodu po prostu nie przyjmujemy na ten rok, już nie przyjęliśmy nowej grupy, grupy na szkolenie.
Y, A jakie są pańskie marzenia na przyszłość? Marzenia, plany?
No, marzenie by było takie, no bo ostatecznie można powiedzieć tak, żeby jak najwięcej produkcji jednak produkować na rynek polski. To jest y, nasze podstawowe marzenie. Ja rozumiem, że eksport jest bardzo potrzebny w eksporcie, z eksportu nie możemy zejść, ale naprawdę chcielibyśmy wejść, wejść tak samo na rynek polski, jak, jak jesteśmy na rynku y, eksportowym. No, druga sprawa, żebyśmy mieli no, warunki do pracy jakieś, no po prostu, żeby znaleźć pieniądze na to, żeby zakład mógł się rozwijać, żeby można było wrócić z powrotem do, do tradycyjnej y, szkolenia, żeby po prostu kadra była własna, żeby ją u nas przygotować dobrze zawodowo, żeby ewentualnie w kooperacji, tak jak dotychczas ze szkołami y, zawodowymi, które uczą teorii, my praktykę. Było to, załóżmy, powiązanie bardzo ciekawe i mnie się wydaje, że to dawało często po prostu możliwości wyszkolenia wysoko kwalifikowanych fachowców. I jeżeli ta, to szkolenie jakoś nie wróci z powrotem, to szkoda, bo może za parę lat brakować tych. A mnie się wydaje, że rynek dla nas na pewno za parę lat będzie otwarty rynek wschodni, na który chcielibyśmy też wejść. No może to nie być już tradycyjnie rynek obsługiwany do, jak w poprzednich latach, ale w kooperacji, nazwijmy, z Niemcami, z innymi firmami, które, które razem my moglibyśmy dać bardzo ciekawą, wysoko kwalifikowaną kadrę. Oni po prostu może, może w projektowaniu byliby lepsi, może bo chcielibyśmy no, zastosować przede wszystkim, co wprowadzić, no, to co naj, dzisiaj naj, najnowsze komputery. Komputery, jeszcze raz komputery, przede wszystkim do rozkroju, bo tam są olbrzymie oszczędności jednak mimo wszystko w samym rozkroju, gdzie oszczędności materiałowe, gdzie wykorzystanie materiału byłoby o wiele lepsze jak dotychczas.
To życzę panu, aby to się spełniło.